Cześć, dzień dobry, z tej strony Alvaro z Alva, no i kontynuujemy naszą przygodę z klubem Manchester United. Mam nadzieję, że nie słychać po moim głosie, że jestem lekko chory i że to wam nie przeszkadza, ale już kontynuując, będziemy przechodzić do meczu z Evertonem. Gramy u siebie. I patrząc na skład, czy jest ktoś nowy, nie ma Pickforda i nie wymienili na kogoś, kogo znam, bo nie znam tego bramkarza, szczerze powiem. Gana i ten drugi pomocnik, nie wymienię go, jego imienia lub to nazwiska, ponieważ no dosyć skomplikowane, można powiedzieć. Tutaj jeszcze jakieś powiadomienie. Ok, International Duty. A teraz mecz z Evertonem. Z Evertonem myślę, że chciałbym dać szansę Szeszko, żeby coś nastrzelał. Mosquera może wejść. Wejdzie Barrios. I za Sancho wejdzie Moleiro. I tak rozegramy mecz. Albo i nie, jeszcze wyjdzie Shaw. I tak rozegramy mecz z Evertonem. I wygrywamy 2-1. Palacios i Garnacho. Patrząc na ocenki, Mosquera zagrał 5.8. Niestety niezbyt dobry mecz w jego wykonaniu. Ale na szczęście cały czas wygrywamy, tak? To jest ważne. Kolejny mecz będzie z Nottingham. Ale to już właśnie po meczach reprezentacyjnych. Tutaj z nowych imion to chyba Richards jest nowy. I to chyba wszyscy. Nie, Mitoma, no Zirkzee wiadomo, go tam sprzedaliśmy. Mitoma kupili. I Carlos Minguez, bynajmniej ja go nie kojarzę. Tutaj szybko trzeba przeklikać, ponieważ no nie lubię tego powiadomienia, jak już wiecie. Okej, już go nie ma. Bruno Fernandes 90, co mi się bardzo podoba. To Kobbie Mainoo też się rozwinął, tak samo jak i Garnacho i Kobel jeszcze. Więc tutaj super rozwój widać u naszych zawodników. Szeszko cały czas nie strzela, więc niestety zejdzie Højlund. Zobaczymy, czy on się wstrzeli. Garnacho strzelał.
I Palacios strzelał. Dajmy resztę, damy. Damy Joro, zobaczymy, ale tym razem za Upamecano. Czy Chabiego chciałbym dać? Nie wiem, czy chciałbym za Bruno. Możemy tak zaryzykować z Nottingham. Gramy na wjeździe i wygrywamy. Palacios, Højlund i Garnacho. Chabi ok. Zobaczmy. Nikt nie zagrał słabo, oprócz zmian, ale zmiany to wiesz, nie wiesz, <laughs> to wiecie, że nie mają za dużo czasu, szczególnie w Bruno Fernandes wchodzący w 89 minucie. <laughs> Ale cóż. Dobra, tutaj drugi plusik. I teraz będziemy grać z Chelsea, ale świetna informacja, United na pierwszej pozycji. Tyle samo punktów co Liverpool, co Spurs. Arsenal jeden mniej i City ma 2 punkty mniej, co oznacza, że Title Race jest na 5 zespołów. 5. No dosyć ciekawie się zrobiło, można powiedzieć, z tą informacją. I teraz gramy z Chelsea, które, jeśli dobrze kojarzę, tak, jest ósme. Czyli nie chcę tutaj zapeszać, ale nie idzie im na razie.
Okay, guys, thanks very much. We'll start the questions now.
Miejmy nadzieję, że Szeszko chce zagrać Szeszko, mam nadzieję, że on się wstrzeli. Na razie Højlund strzelał dużo. Ale no kurczę, no nie dowierzam, że Szeszko nie może się ani jednej bramki na razie strzelić, ani asysty.
Time's up, guys. Thanks for your questions.
I teraz właśnie myślę, czy go dać, czy nie, bo tak mówię, że go dam, ale on też nic nie robi. Ciężko, ciężko. Myślę, że wyjdziemy najlepszym składem. I tak rozegramy mecz z Chelsea u siebie na Old Trafford i wynik to jest 1-1. Bruno Fernandes strzela. No i Szeszko nic nie zrobił znowu, 6-4. Ajajaj, niestety to nie jest wynik, jakiego oczekiwałem. I z tym właśnie wynikiem spadamy na trzecią pozycję. Więc widać, że tutaj ten Title Race będzie ciekawy, można bardzo pewnie powiedzieć. A teraz West Ham, który jest na 18 pozycji. Gramy na wyjeździe z nimi.
Tutaj są jakieś, jest Javi Guerra kupiony, Wan-Bissaka i to chyba wszyscy, bo na ławce nikogo nie zobaczyłem z nowych twarzy. Więc teraz spróbujemy się odkuć. Tomori zmęczony, zagramy Yoro. Szeszko nic nie zrobił niestety, więc Hojlund wejdzie. Kobe nie zagrał wyśmienicie, więc wejdzie Barrios. Tak rozegramy przeciwko West Hamowi i wygrywamy 3-1. Sancho dwa razy Bruno Fernandes. Hojlund 6-8. Tutaj Yoro jak i Palacios nie zagrali super. Kolejny mecz z Crystal Palace. I tą wygraną wbijamy się na pierwszą pozycję, więc może być dużo rotacji w tym Title Race, co myślę, że jest tylko, jak to można powiedzieć, co tylko daje takiego smaczku właśnie każdemu meczu. Czy tutaj ktoś nowy? Willot i ten bramkarz Ugurcan, jest Vega i to chyba wszyscy z takich nowych, bynajmniej dla mnie nowych twarzy. I zagramy Mosquerą. Co tutaj możemy zrobić? Zagramy Amadem. Amadem. I zejdzie Hakimi i wejdzie sobie Luke Shaw. I tak rozegrałem mecz z Crystal Palace, z którymi przegrywamy. Dosyć niespodziewany na Old Trafford. Eze, Vega i Sar nam strzelają. Dla nas tylko Bruno Fernandes. No i cała drużyna się nie pokazała z dobrej strony. Niestety. To jest nasza druga przegrana. No cóż zrobić. Teraz będziemy grać z Fulham na wyjeździe, ale cały czas no tutaj można powiedzieć, że Crystal Palace nas zatrzymało od umocnienia naszej pozycji na fotelu lidera. I szczerze się nie spodziewałem, że to akurat oni to zrobią. Myślałem, że jakiś inny zespół zaskoczy.
No cóż, teraz spróbujemy poprawić może naszą sytuację z meczem z Fulham, gdzie Rush też wejdzie i gdzie wejdzie Moleiro za Sancho. I myślę, że tak rozegramy mecz z Fulham, gdzie remisujemy. Kolejny słaby wynik. Garnacho tylko strzela, słabo zagrał Mainoo, Upamecano, no niestety znowu tracimy ważne punkty. Ale teraz mamy z Carabao Cup mecz na wyjeździe z Liverpoolem. Więc zobaczymy. To na pewno nie jest łatwy mecz. Myślę, że każdy o tym wie. Ćwierćfinał. Czy jakieś nowe twarze? Zobaczymy. No oprócz Casemiro jest Beck, Gabriel, Nico Williams na ławce. No nie jest to słaby skład, to na pewno. Myślę, że każdy to wie. Ja myślę, że wyjdę tu najmocniejszym składem, ponieważ to jest jednak Liverpool. Oni za dużo zmian nie zrobili, więc ja nie zrobię żadnej. Zobaczymy, czy wygramy. Przegrywamy 1-0 po 90 minutach. Gakpo strzela. No, u nas nie było aż tak kolorowo jak po stronie Liverpoolu, niestety. No i odpadamy. Patrząc na inne rezultaty, Bournemouth przeszło, Chelsea ledwo się prześlizgnęło z Coventry i Nottingham wygrało też po karnych z Leeds. Spadam na czwartą lokatę i rozpoczniemy mecz, który jest jednym z ważniejszych, ponieważ gramy go z Arsenalem. Arsenal jest cały czas w tym title race i na tym meczu chyba sobie skończymy ten dzisiejszy odcinek. Jakieś nowe twarze? Nie, ale nie, ta osoba jest. Memphis Depay. Okej, i 4-4-2. Szczerze myślałem, że oni grają 4-3-3.
Thank you for your patience. We'll start taking questions now.
Zobaczymy, czy to... Na razie widać, że to działa, bo jednak pierwsze miejsce mają. Cały czas czekamy, jak Szeszko coś zrobi. Niestety, no...
Thank you very much for attending.
Tyle kosztował, a na razie chyba nic nie zrobił jeszcze. Cały czas czekamy, jak się odpali.
Tomori zmęczony. Czy ja chcę go zmieniać? Nie. Dam go zmęczonego na ten mecz nawet. Więc szybko przechodząc do wyniku. Na Old Trafford wygrywamy 2-0 i Szeszko, proszę Państwa, Szeszko w końcu strzela bramkę w 9 minucie. Potem Bruno Fernandes utwierdza nas w tej wygranej na Old Trafford. To nam nie daje na pewno pierwszego miejsca i nas zostawia na czwartym. Lecz jesteśmy bardzo blisko, bardzo, bardzo blisko fotelu lidera. Jeszcze chciałbym zobaczyć bramki. Nasz goal difference jest najlepszy, co myślę, że każdego fana United cieszy. I znowu pad mi się odłączył. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadza to, jak on się czasami odłącza, bo to mnie też denerwuje. Chcę kontrakty, nie są zawodników, które chcę przedłużyć, a na koniec tego odcinka pozytywnie chciałbym ogłosić, że Szeszko w końcu strzelił. W końcu. I przy okazji zdobył 85 overalla. Więc ja wam dziękuję. Do widzenia, do zobaczenia. No i widzimy się jutro. Cześć.